Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym filmem, wręcz można powiedzieć, że vlogiem takim domowym, ponieważ dzisiaj zrobimy porządki w szafach. Tutaj są te dwie szafy, jedna większa i druga mniejsza, w których dzisiaj będziemy sobie układać, ponieważ chcę zmienić całą garderobę już na zimową, schować te wszystkie letnie rzeczy i chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Ok, i zaczynamy od tej mniejszej szafy, czyli tutaj, tutaj. Tak to wygląda. Może zapalę światło jeszcze. Teraz chyba będzie trochę lepiej widać. I tutaj już jest częściowo poukładane, jak możecie zobaczyć. Tutaj są bluzki na krótki rękaw, pod spodem na ramionczkach. Tu mam białe bluzki do pracy, u góry są bluzki na długi rękaw, takie cieniutkie, obok bluzy. Tutaj są wszystkie spodnie i spodnie dresowe. Na samym dole, tak o tak pokażę, na samym dole tutaj jest, wszystkie są piżamy, rzeczy na siłownię, tego typu tutaj rzeczy wszystkie się znajdują.
Dobrze, więc jak tutaj już to mamy tak naprawdę, no to przejdziemy do tej większej szafy i tutaj już jest bałagan. Muszę tak otworzę. Tutaj jest tak naprawdę wszystko. Tu są w tej części, o, może w takiej części moje rzeczy do pracy. Natomiast tutaj są wszystkie letnie sukienki, które dzisiaj chcę spakować i schować do pudeł, ponieważ no, w nich nie będę chodzić, dlatego no, nie chcę, żeby miejsce zabierały w szafie, a wyciągniemy wszystkie swetry i tego typu rzeczy. I już Wam pokazuję, jak to na ten moment też wygląda. Więc tak, mam tutaj dwa pudła. W tym jednym jest tylko kurtka, więc tak naprawdę za dużo tutaj się nie znajduje, ale już w tym drugim jest dużo rzeczy. I przede wszystkim tutaj są wszystkie swetry i zimowe inne rzeczy, takie jak takie grube piżamy, bluzki, sukienki i tym podobne. Więc to rozpakowuję, a chowam tamto.
Way up or down. Way up or down.
Ok, więc mało wiele jest to wszystko już spakowane, e, tylko nie zmieściły mi się buty, które tutaj e, widać. Liczyłam na to, że w ten jeden pojemnik wejdą mi wszystkie rzeczy plus sandały, buty takie letnie, no ale niestety nie udało się, więc tutaj są wszystkie spodenki, sukienki, takie cieniuteńkie bluzki. A w ten drugi pojemnik włożyłam takie grube bardzo bluzy, których na co dzień nie używam. One raczej są używane tylko na wyjazdy w góry, więc tak sporadycznie, więc to też tutaj zapakowałam. I co, zamykam teraz wszystko i chowam do szafy.
Więc tak, rzeczy już są spakowane w te dwa pudła i w szafie też już mam wszystko poukładane. I w tej dużej szafie tak to wygląda. Niestety buty mi się nie zmieściły i tutaj są w tym rządku wszystkie szpilki. Tu są sandałki, one tak mniej więcej dotąd sięgają, te pudła. Chciałam je schować do tamtych skubów, niestety nie udało się, nie zmieściłam tego, więc to musi tutaj stać, no i automatycznie te skuby też mi tutaj już nie wejdą, a chciałam je tu schować, więc będę musiała je dać do góry tutaj na szafę. I ta duża szafa w ten sposób się prezentuje, tutaj ta mniejsza. Zrobiłam to w ten sposób, że na górnej półce są tutaj bluzy, u góry swetry i bluzki na długi rękaw, to są takie cieńsze, już takie grubsze już trochę. Tutaj są już w tej części koszulki takie bez ramionczek, tu na krótki rękaw, tu są rzeczy takie do pracy. Niżej spodnie wszystkie jeansowe, dresowe i całkiem na dole tutaj są wszystkie piżamy, rajstopy, tutaj widać czapkę, rękawiczki. Tutaj są jeszcze rzeczy na siłownię i w ten sposób tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dajcie znać, czy wy też zmieniacie swoje garderoby letnią na zimową i odwrotnie, czy też chowiecie, czy macie tak duże szafy albo tak mało ciuchów, że wszystko mieścicie całym rokiem w jednej. Niestety ja się nie mieszczę, więc muszę robić w ten sposób, ale też tak jest luźniej dużo w szafie, nie gniotą tak się rzeczy i jest ładniej, porządek i w ogóle. Jakiś czas temu przyszło do mnie też trochę paczek. Już wam pokazuję. Tak, jest ich cztery. I otworzę je sobie tutaj z wami, ponieważ są to jesienne ozdoby i od razu sobie razem udekorujemy też jeszcze dom. Wiadomo, mam go częściowo udekorowanego, ponieważ są tam jeszcze po Halloween jakieś dynie i tego typu rzeczy, ale zamówiłam jeszcze małe co nieco, więc otwieramy. Ok, mam już pomocnika i zabieramy się do pierwszej paczki. Mam nadzieję, że nic tutaj nie utnę, to co nie powinnam.
Okej. Okay. Wiecie co? Coś wam pokażę. Bo to, co zobaczyłam w paczce, to się zdziwiłam, dlatego chwila, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, więc jeśli chodzi o tą pierwszą paczkę, tutaj mam też zamówienie, to co kupiłam. I pokażę wam. Są to... Więc tak, tutaj mamy dynię, kwiaty, to, to będzie mi do czegoś potrzebne później, ale to w innym filmie wam zdradzę. I przede wszystkim też takie balony. To teraz pokażę wam, co przyszło. Wygląda to w ten sposób. I tak, mamy zwykłe balony, konfetti osobno i kilka luzem wrzuconych balonów. Więc mm, nie fajnie, ale okej. Okay. Lampeczki. Myślałam, że zamówiłam jedne, ale to jednak dwie. Dobra, dynie, no wyglądają jeszcze tak w miarę okej. Okay. Lecz ostatni mój zawód. Miało iść to do wazonu. Dużego wazonu. To w ogóle jest brudne. I chodzi mi o takie jesienne gałązki. Tak to wyglądało na aukcji. To, co mi przyszło, to jest coś takiego. Dobra, mamy następną paczuszkę, taką malutką. Mm, już otwieram. Ok. I tutaj mamy zestaw też takich dyni. No ładnie to wygląda. Następna paczuszka też dość dobrze zapakowana. I ta skrzyneczka wygląda tak, się przykleja w ten sposób. Bardzo ładne. I tu jeszcze mamy karteczkę. O, jak miło, zobaczcie. No po prostu cudowne. Takie małe rzeczy, a cieszą, no to jest naprawdę miłe. Polecam. Też wam podlinkuję na dole.
I ostatnia paczka, największa, jest z Ikei. Tamte wszystkie były z Allegro. To jest z Ikei, już otwieram. Więc tak, mamy tutaj puszeczkę na kawę. To jest Solusia. Zwykła biała zasłona prysznicowa, też jest cała. Poduszki. Myślałam, że będą trochę bardziej rude, ale są bardziej pomarańczowe, ale też jest ok. I ostatnia rzecz jest najcięższa, największa. Dwa. Dobra. A nie, to jest tak zapakowane. Okej, damy radę. I mamy taki lampion. No, nawet ładny. Okej, na dzisiaj by to było już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie pozostawić po sobie jakiś ślad, dajcie kciuka w górę, naciśnijcie subskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i do następnego. Pa!